Dzień dobry Państwu. Chciałem dzisiaj zarekomendować zlewozmywak firmy Lavello. Jest to model Luxor X L. Bardzo szeroki, głęboki, dzięki czemu możemy umyć duże naczynia, yy, które się nie zmieszczą do zmywarki. Mieliśmy pewien problem, jaki kolor wybrać. W końcu wybraliśmy czarny granit. Yy, obsługa klienta bardzo szybko i sprawnie odpowiedziała na nasze pytania, jak impregnować ten zlewozmywak, dzięki czemu nie ma żadnych osadów ani kamienia na nim. Yy, Wysłali nam także darmowe próbki. Mogliśmy sobie porównać różne kolory, które pasują do naszego blatu. W zestawie zamówiliśmy także baterię wyjmowaną wylewką, dzięki czemu zlewozmywak można bardzo szybko i sprawnie opłukać. Są też do wyboru dwa różne strumienie wody. Zamówiliśmy sobie także automatyczny korek. Szybko i sprawnie można spuścić wodę. Także bardzo gorąco polecam firmę Lavello. Jest to polska firma. Trzeba wspierać polską gospodarkę. Pamiętajcie o tym. Jej zlewozmywaki są naprawdę rewelacyjne. Polecam.